Każde powtórzenie więcej to pokonanie kolejnej bariery. To dla Ciebie powstała linia odżywek Formotiva. Miesiące badań i testów z udziałem sportowców, rygorystyczne kontrole oraz te same standardy, które wymagane są w przypadku leków. Stosując produkty Formotiva, osiągniesz swój cel.
Formotiva, find your motivation.
Dzień dobry, Sopot! To jest ten moment na brawa zazwyczaj. Witam wszystkich serdecznie na ceremonii oficjalnego ważenia przed galą KSW 35. Witam tłumnie naprawdę zgromadzoną publiczność. Fajnie, że wpadliście, a fajnie, że chcecie zobaczyć bohaterów jutrzejszej gali, bo przypominam, że wyjątkowo gala KSW 35 już w ten piątek. Witam wszystkich tutaj, witam oczywiście widzów Polsatu Sport News, Polsatu News, którzy będą śledzić całą ceremonię. Przypominam, że jutrzejsza gala KSW 35 dostępna jest w systemie pay-per-view. Zachęcam do tego, aby wykupywać subskrypcję w cyfrowym Polsacie UPC, Vectra, Multimedia, Inea oraz Netia. W internecie na kswtv.com oraz Ipla TV. Zachęcamy do tego naprawdę to, co wydarzy się jutro w Ergo Arenie. Zapowiada się naprawdę bardzo, bardzo emocjonująco. Ja myślę, że nie mamy co przeciągać, bo zawodnicy tym procesem robienia wagi są troszeczkę wyczerpani. Powoli, dziękując przy okazji wszystkim sponsorom gali KSW za to, że są, za to, że możemy się dzięki nim spotykać w takich miejscach jak 15-tysięczna Ergo Arena. Przywitajmy zatem ludzi, bez których nie tylko ceremonia ważenia nie może się odbyć, ale również cała gala. Głos KSW, Waldemar Kasta!
Sędzia główny Federacji KSW Tomasz Bronder. To on będzie czuwał nad poprawnością ważenia. Ja wiem, że na pewno męska część publiczności przyszła na ważenie, aby zobaczyć również je. KSW Girls, Dominika i Karolina. Oraz szefowie całego zamieszania, Martin Lewandowski, Maciej Kawulski. Skoro jesteśmy gotowi, odpalamy pierwszy pojedynek jutrzejszej gali KSW 35. Niepokonany w klatce KSW Zgierzanin skrzyżuje rękawice z zawodnikiem z Litwy, który w 10 swoich zwycięskich bojach dziesięciokrotnie kończył rywali przed czasem.
Ladies and gentlemen, now time for the first bout. Let us welcome from Lithuania, Mindaugas Veržbickas, and from Poland, Kamil Szymuszowski.
Mindaugas Veržbickas.
76.8 for Mindaugas Veržbickas. 76.8 for Kamil Szymuszowski.
She want that real love, no fake love, that hard love until it hurts. That straight fire, no fake fire, we can't stop until it hurts. Don't you worry about a thing, I'ma do you right. I'ma hit it in the morning like I do tonight.
Slow it down till my heart is ready to explode, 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 explode. Bring it back, go down low.
Mamo, chciałem ci życzyć wszystkiego najlepszego z okazji twojego święta. Kocham cię.
Tell me will you love me tomorrow?
Oczywiście wszystkiego najlepszego dla wszystkich mam.
See, we can worry about it tomorrow.
A tymczasem kolejne starcie, kategoria półciężka. A to oznacza jedno. Po 8 latach szczeciński berserker wraca do klatki KSW. Rywal niezwykle trudny, który w debiucie zdemolował Tomka Kondraciuka.
Ladies and gentlemen, time for the second bout of the evening. Let us welcome both from Poland, Marcin Wójcik and Michał Fijałka. 92.9 for Marcin Wójcik. 92.9 for Michał Sztanga Fijałka.
Starcie w kategorii półciężkiej, a to zawsze zwiastuje mocne ciosy, tym bardziej, że i Michał Fijałka i Marcin Wójcik mają czym uderzyć. Wielokrotnie już w swoich walkach pokazywali, że są naprawdę mega kozakami. Zjeżdżamy troszeczkę z kilogramami. Kategoria wagowa lekka, w zasadzie piórkowa, ale to, co wydarzy się jutro w klatce, tak ode mnie, absolutnie osobiście. Dla mnie to jest w ciemno pretendent do walki wieczoru jutrzejszej gali KSW 35.
Ladies and gentlemen, third bout of the evening. Let us welcome both from Poland, Filip Wolański and Marcin Wrzosek. 65.9 for Filip Wolański. 65.9 for the Polish Zombie, Marcin Wrzosek.
Wielokrotnie miałem okazję oglądać pojedynki tych dwóch fighterów i nie widziałem absolutnie żadnej nawet chwili nudy w tych pojedynkach. To zawodnicy, którzy zawsze toczą fantastyczne bitwy. Osobiście jaram się, że jutro to zobaczymy. Parę kilogramów w górę, ale waga pojedynku bardzo duża, szczególnie dla szczecińskiego zawodnika. Po dwóch porażkach wraca do klatki KSW, aby przede wszystkim sobie udowodnić, że wciąż jest wartościowym fighterem. Rywal niezwykle trudny.
Ladies and gentlemen, and now Robert Radomski versus Rafał Moks. 76.9 for Robert Radomski. 77.4 for Rafał Moks.
Robert Radomski wraca po kilkunastomiesięcznej przerwie do klatki KSW. Chyba nikogo nie trzeba zachęcać, aby czekać na ten pojedynek. Rafał Moks, Robert Radomski. Weteran polskiego MMA, który nie zamierza przestać zwyciężać w klatce KSW. Zmiana rywala to zawsze trudna sytuacja. Miejmy nadzieję, że koncentracja nie spadnie. Rywal z Anglii z piekielnie atomowym uderzeniem. Czy poradzi sobie? Kto?
Ladies and gentlemen, let us welcome from United Kingdom, Azzi Thomas. And from Poland, Łukasz Sasza Chlewicki. 69.8 for one bomb, Azzi Thomas. Exactly 70 kilograms for Sasha. Łukasz Chlewicki.
Saszka, zostań jeszcze na chwilkę. Za chwilkę pójdziesz spożywać. Powiedz mi, podprowadzałem w tę stronę, koncentracja troszeczkę siada, robi ci jakąkolwiek różnicę rywal, przygotowałeś się pod konkretnego, nagle zmiana na kilka dni przed pojedynkiem. Obciążenie czy nie?
Znaczy to nie jest w ogóle dla nikogo z nas przyjemna sytuacja, kiedy zmienia nam się przeciwnik. Jeszcze w tym przypadku, kiedy 3 dni przed galą, to naprawdę tutaj włodarze i ludzie odpowiedzialni za to, żeby znaleźć zastępstwo, to mega do wykonania zadanie było jak gdyby dla nich, czy praca. Udało się, a naprawdę uwierzcie mi, nie jest łatwo znaleźć 3 dni tym bardziej. A jeżeli chodzi o mnie i o innych zawodników, na pewno i o mnie, no nie jest to przyjemne, ale no trzeba z tym się liczyć i ja się z tym liczę. I no co, no trenować przekrojowo, bo to właśnie pokazuje sytuacja, że jeżeli się nastawiamy na jednego zawodnika, może się poplątać pajęczyna i może być problem w jakiejś ostatniej chwili. A wiadomo, przygotowania, gdzieś jakieś przetrenowanie, przeciążenie czegoś i w ten sposób dzieją się kontuzje.
Siła spokoju! Łukasz Chlewicki! Czas na pierwsze starcie o mistrzowski pas Federacji KSW. Kategoria lekka. Niepokonany zawodnik poznańskich Ankosów długo czekał na szansę walki o mistrzowski pas. Jutro w końcu marzenie się spełni. Ale czy zdobędzie pas?
Szczerze powiem i myślę, że wy również obserwujecie scenę, obserwujecie jego rywala. Gość już ma dwa pasy. Bama i M1 i bezwzględnie będzie chciał dorzucić trzeci Federacji KSW. To jest walka, którą jaram się równie mocno jak Wolański Wrzosek.
Ladies and gentlemen, let us welcome from France, Mansour Barnaoui. And from Poland, Mateusz Gamrot.
Motherfucker, but the devil is alive. The devil is alive. Bitch, I'm the truth. The devil is alive. Bitch, I'm the proof. The devil is alive. The devil is alive. Bitch, I'm alive. The devil is alive. Two kings on the big screen. Niggas seen the 36 at 16. 100K for the 16. Niggas sick dirty, but the dick clean.
69.4 for Mansour Barnaoui.
My money going on the deep end. Talking half a million for the weekend. Contract like a nigga play defense. Curries in the Maybach, bitch peeking. Now the bitches want a car hop. Six cribs for the cars in the car lot. Dope boys on the gold, nigga. Win gold six times for a gold, nigga. Black bottle in the bad bitch. Club all money where the cash is. Dubai, I can do it like top floor, nigga.
69.9 for Mateusz Gamrot.
Rich nigga talking big shit. Double cup, go rich.
Starcie o mistrzowski pas kategorii lekkiej Federacji KSW.
Bow your head cause it's time to pay tax. Opposition want me dead or alive. Motherfucker, but the devil is alive. The devil is alive. Bitch, I'm the truth.
To już jutro. KSW 35.
The devil is alive.
Zachęcamy do tego, aby jeżeli ktoś nie ma biletu do Ergo Areny, wciąż można kupić jeszcze subskrypcję pay-per-view. To starcie, jak wiele innych, po prostu trzeba zobaczyć.
With the devil, come my roof, come a missing. It's that Lucifer juice and that two cup be sipping that Tuesday, baby. Welcome to the dark side. Coulda got blacklist for the crack shit. White Jesus in my crock pot. I mixed the shit with some soda. Now black Jesus turned water to wine, and all I had to do was turn the stove up. East Coast, winning that life, nigga, cheat code. The hating is flaking, hit your free throws. The devil try to hit me with the Rico, them black people. Devil want these niggas.
Starcie, którego absolutnie reklamować nie trzeba. Kategoria ciężka zawsze sprzedaje się sama. A jeżeli do klatki KSW wchodzą najsilniejszy człowiek na świecie i płocki barbarzyńca, to sami odpowiecie sobie na pytanie, co wydarzy się jutro?
Ladies and gentlemen, and now let us welcome Marcin Różalski and Mariusz Pudzian Pudzianowski.
I'm in love with the coco. I got it for the Lolo. I'm in love with the coco. I'm in love with the coco.
113.8 for Różal, Marcin Różalski.
I'm in love with the coco. I got it for the Lolo. Turn up. I'm in love with the coco. Hit my plug, that's my cholo. Cause he got it for the Lolo. If you snitching, I go loco.
112.5 for Pudzian, Mariusz Pudzianowski.
Hit you with that 30 Niggas thinking that I'm solo. 50 deep, they like, oh no.
Nieprawdopodobne i myślę, że jeszcze kilka lat temu każdy by puknął się w czoło, jakby usłyszał, że Mariusz Pudzianowski waży mniej od Marcina Różalskiego. To jest niebywałe. Poczekaj, Pudzian czy Chudzian?
No to teraz chyba przechrzcimy mnie na Chudzian.
Nieprawdopodobny progres, 112 kg. Kiedy ostatni raz tyle ważyłeś?
18 lat temu były to chyba pierwsze Mistrzostwa Polski, 98-99 rok.
Moc pozostała?
Mocy 40% jest mniej, ale wystarczy.
Idę dalej w takim razie. Nie boję się stanąć koło ciebie, jakby co. Ja zadam najważniejsze pytanie, bo u ciebie z tym jest bardzo, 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 bardzo różnie. Zdrowy?
Psychicznie czy fizycznie?
Nie, psychicznie to my wiemy swoje już absolutnie. Pytam o fizyczność.
Jest fantastycznie. Naprawdę, jest fantastycznie.
Zakładasz, że ten pojedynek wyjdzie poza pierwszą rundę? Tak szczerze.
Szczerze to nic nie zakładam. Myślę, że i Mariusz, i ja będziemy chcieli się dobrze pobić.
A jak odbierasz to, że Mariusz jest lżejszy od ciebie?
Ale w jakim sensie mam to odebrać?
Nie wiem, twoja przewaga?
No jestem bardziej od niego obtatuowany, na pewno.
Jedyny, niepowtarzalny, niepodrabialny Marcin Różalski.
Starcie w kategorii średniej. Były mistrz tej kategorii wraca do klatki KSW, aby ponownie wejść na ścieżkę zwycięstw, ponownie w niedalekiej przyszłości stanąć do walki o ten mistrzowski pas, który stracił. Ale plany będzie chciał pokrzyżować mu sensacyjny zwycięzca z gali KSW 34, pokonując brutalnym slamem Sawowa.
Ladies and gentlemen, and now let us welcome Antoni Chmielewski and Michał Materla.
I'm in love with the coco.
84.1 for Antoni Chmielewski. Exactly 84 for the former champion, Michał Materla.
Absolutna czołówka wagi średniej polskiego MMA. Michał Materla, Antoni Chmielewski. Idę do was, panowie, na szybko. Jedno pytanie, jeżeli mogę wejść między was. Antek, druga szansa walki dla Federacji KSW. Spektakularne zwycięstwo nad Sawowem na KSW 34. Zaskoczysz jutro ponownie?
Będę się starał zaskoczyć wszystkich.
Stójeczka czy jednak parter?
Zobaczymy, jak wyjdzie.
Jak enigmatycznie strasznie. Michał. Woda kokosowa, rozumiem?
Woda kokosowa. Zaż za dużo. <laughs> Załapczywie.
Zmiana rywala na kilka tak naprawdę dni, no może nie dni, powiedzmy z tydzień, dwa przed starciem. Miał być Kendall Grove, absolutnie zawodnik o innych parametrach niż Antek Chmielewski. Trudniejsza walka z Antkiem, czy jednak bardziej wymagającym tak na sucho w twojej opinii rywalem byłby jednak Kendall Grove?
To znaczy, no to jest walka, wiadomo, że <clears throat> trzeba się dostosować do przeciwnika. Myślę, że Antek w tej walce nie ma nic do stracenia, a wiele do zyskania i to jest jego plus. No ale ja dam z siebie wszystko, żeby moja ręka była podniesiona w geście zwycięstwa pod koniec.
To kiedy w takim razie ponownie chcesz stanąć w klatce KSW i spróbować swoich sił w walce o mistrzowski pas?
Na gali w Szczecinie.
Serdecznie życzę! Michał Materla!